To natomiast skład płotkarek, które zawalczą teraz o medale w konkurencji na dystansie sześćdziesięciu metrów przez płotki. Ola Starzyńska-Orłowska, K L Gdynia, poniżej dziewięciu sekund. Awans z M N Q. Podobnie sytuacja wyglądała z Nikolą Broży-, Brożyną, R L T L Optima Radom. Julia Zegan, jedna z faworytek do złota, zawodniczka Skry Warszawa. Obok niej Wiktoria Gadajska, również R L T L Optima Radom. osiem pięćdziesiąt dwa. Amelia Kielar, ten identyczny czas w życiówce zawodniczki Górnika Wałbrzych. Zuzanna Zając, tutaj faworytka numer jeden z A Z S U A W F Katowice. Olga Skolasińska na torze siódmym i Zofia DOMAŃSKA na torze ósmym. Ależ tutaj będzie ściganie. Tak możemy sobie to, myślę, zapowiedzieć, zwłaszcza biorąc pod uwagę, na co stać zawodniczki od toru szóstego do toru trzeciego. Julia Zegan była czwarta w minionym roku. Natomiast Zając, Kielar, Gadajska to zawodniczki z rocznika dwa tysiące sześć, a więc no pierwszy rok dopiero w juniorach młodszych. A już mogą się bić o medale. Rozpoczęliśmy wielkie ściganie. Zobaczmy na Zegan, Gadajską, Kielar i przede wszystkim Zając. Zając będzie pierwsza, druga będzie Kielar. A więc, a więc Zuzanna Zając z A Z S U A W F Katowice chyba była pierwsza. Czy jednak była Amelia Kielar, bo to sugeruje na razie nasz operator. osiem trzydzieści pięć to nieoficjalny czas. Zuzanna Zając osiem trzydzieści pięć, a więc nowy, e, nowa życiówka, jeżeli chodzi o Katowiczanki, e, Katowiczankę. Drugie miejsce Amelia Kielar, a więc tak jak widziałem, e, brąz należy się Wiktorii Gadajskiej, która widzimy, że wylądowała na mecie jako trzecia. Gadajska osiem czterdzieści siedem. Na czwartym miejscu znowu Julia Zegan. Znowu tak jak w minionym roku.
Trzy medale. Zuzanna Zając, Amelia Kielar.
A więc sprawdziły się wyniki z bieżącego roku.
Czas Zuzanny Zając
I jak to na mistrzostwach
na tym dystansie.
bite są rekordy życiowe.